Wybrałem się do Ursynowskiego Centrum Kultury Alternatywy na konwent Bazyliszek. To darmowe spotkanie dla wszystkich fanów fantastyki, od fantasy przez horror po hard science fiction. Poczują się na nim dobrze zarówno fani klasycznych uniwersów fantasy, które wyrosły na bazie książek, jak i bardziej współczesnych, gdzie ważna jest nauka czy popkulturowa otoczka. Ważne zastrzeżenie to festiwal fantastyki i gier bez prądu, czyli gamerzy komputerowi mogą się na nim nie odnaleźć. To nie znaczy jednak, że nowe technologie nie są tutaj obecne. Przykładowo, ja wybrałem się na panel dyskusyjny, podczas którego rozmawiano o wykorzystaniu A I w grach R P G. Temat pozornie niszowy, ale dla środowiska graczy istotny. Prelekcje, panele czy warsztaty to jedne z wielu atrakcji konwentu. Nie mogło zabraknąć również stoisk z artefaktami ważnymi dla każdego szanującego się fana fantastyki. Można było na nich kupić sakiewki, maty czy kości do gry, ale też podręczniki mistrzów gry, kubki czy książki. Przez cały konwent funkcjonowała wypożyczalnia gier, w które można było zagrać z przypadkowo spotkanymi osobami. Nieznajomość zasad nie była przeszkodą, ponieważ wolontariusze wyjaśniali je na bieżąco. A jeśli szukano kompanów do gry, wystarczyło wywiesić flagę. Przed budynkiem rozstawiono namioty, w których można było kupić między innymi książki i to czasami bezpośrednio od ulubionych autorów czy autorek. W innej części placu zorganizowano book crossing, a także strefę dziecięcą Kids Zone, gdzie szkolono dzieci na Wiedźminów i to za darmo. W sąsiednim budynku Urzędu Dzielnicy Ursynów zlokalizowano część er pe gową, gdzie nieustannie trwały sesje, czasami w bardzo nietypowych okolicznościach, ale od czego mamy wyobraźnię. Ważną kwestią na Bazyliszku jest poczucie bezpieczeństwa wszystkich uczestników, czego znakiem była obecność ekspertów systemu Rescul, a jak ktoś zgłodniał, mógł wybrać się na sąsiedni festiwal street foodu. Bardzo ciekawa i zaskakująca inicjatywa. Ja mieszkałem w ogóle po drugiej stronie ulicy przez kilkanaście lat i gdybym teraz mieszkał, to bym pewnie był na każdej edycji, ale spodobało mi się na tyle, że będę tutaj zaglądał również w następnych latach. Super.